Witajcie, ja jestem HaczyQ, a dzisiaj odcinek z poradnika, jak układać kostkę Rubika. Nietypowy odcinek, ale będzie się ich pojawiało trochę więcej, bo chciałem Was zachęcić do ułożenia tej logicznej układanki. I człowiek, wydaje mi się, ma z tego satysfakcję. Więc bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Na pierwszy plan idzie kostka pomieszana. Mamy całkowicie pomieszaną kostkę. Układam, przypominam, 2 na 2. Więc tak. Żeby układać tak jak ja, to trzeba się trochę wysilić. To jest metoda zaawansowana, którą Wam teraz pokazałem, a to będzie metoda podstawowa. Więc zaczynamy. Tak, zaczynamy od mieszania kostki. Jak mamy pomieszaną kostkę, to zaczynamy od ułożenia białej ścianki. Mamy białą ściankę i staramy się ułożyć te białe kostki tak, żeby pasowały do siebie. Tutaj mamy niebieski, dwa pomarańczowe, które pasują do siebie i zielony. I próbujemy dalej ułożyć. Układamy algorytmem, który macie w lewym górnym rogu, czyli R, U, R', U'. R to jest ruch do góry, o tak. R' to jest ruch w dół, U to jest ruch w lewo, górną ścianką, U' to jest ruch w prawo, czyli na odwrót. I to wystarczy do ułożenia kostki Rubika. Więc mamy już ułożone tutaj trzy białe, które pasują do siebie.
Mamy tutaj biały. Przemieszczamy go tutaj i robimy algorytm. Wcześniej pokazany. R, U, R', U', aż ten narożnik się spermutuje i będzie cała biała ścianka ułożona. R, U, R', U', R, U, R', U'. Teraz akurat miałem szybszy ruch, więc cofniemy Wam. I teraz dokładnie taki sam ruch. Mamy już białą ściankę ułożoną. Tutaj te wszystkie klocki są razem ułożone. I robimy ruch R, U, R', U', tylko w trochę innej formie. Mianowicie R, U, R', U', R, U i U, R'. I w tej sytuacji mamy już ułożoną białą ściankę, znaczy żółtą i białą ściankę, ale chcę Wam pokazać wszystkie możliwości. Mamy powiedzmy taki ruch i chcemy dojść do ruchu takiego, żeby ten klocek był z tym. Jeśli mamy tak ustawione klocki, to wystarczy ten algorytm zrobić tylko raz. R, U, R, R', U', R, pyk, pyk. Mamy. Jeśli mamy sytuację taką, to robimy na dwie strony, czyli R, U, R', U, R, U, U, R'. I z drugiej strony już mamy ustawione te dwa klocki. Jeśli mamy sytuację na przykład taką, to już jest trochę pod górkę, no bo trzeba zrobić aż 3 razy ten algorytm. Czyli ustawiamy sobie, że jak te dwa białe klocki, znaczy żółte klocki są z lewej i z prawej, to my zaczynamy od takiego ruchu, żeby zacząć od klocka, na którym żółty jest na samej górze. Nie tu, nie ten, tylko pomiędzy tym i tym. Robimy ruch R, U, R', U', znaczy nie.
R, U, R, U, R', U, R, U, U, R'. Mamy taką sytuację. Powtarzamy ten sam ruch, aż dojdziemy do sytuacji dokładnie takiej samej. Z drugiej strony mamy. Jest jeszcze jeden możliwy ruch, właśnie o taki. I na tym ruchu musimy układać na tej warstwie, jak mamy tutaj tak biały i mam pokazane te dwa klocki, to robimy algorytm właśnie, żeby te dwa klocki były na górze. Nie tak, tylko że mamy je z lewej strony, tylko musimy je mieć z prawej strony. I robimy algorytm. I teraz mam taką sytuację. I z taką sytuacją z takiej sytuacji trzeba wyjść tak, że mamy dwa klocki po prawej stronie i zaczynamy od tego, czyli z prawej strony tego lewego żółtego klocka. Tutaj mamy tak, więc robimy algorytm. Oj, coś nie wyszło. Mi się klocki przestawiły niestety, ale dochodzimy do takiej sytuacji. Robimy ten sam algorytm. I mogą wystąpić dwie sytuacje. Taka albo taka, że przekręcam po prostu dwa razy kostkę i mamy ułożone trzy kolory. Zacznijmy od trudniejszej sytuacji. Jeśli mamy taką sytuację, to trzymamy kostkę obojętnie jak. Najważniejsze, żeby biały był z przodu. I robimy R', U, R', dolną ścianką, czyli tak jakby U w prawo. Przekręcamy dolną ścianką dwa razy w prawo. R, U', R', dwa razy U', dwa razy R. I mamy taką sytuację przedstawioną, jak tutaj. Mamy trzy kolory. I teraz najważniejszy i ostatni ruch, czyli Mamy kostkę mieć ustawioną tak. Przód ma być z przodu biały, na dole następny kolor i z tyłu jeszcze jeden. Ten biały mają obkrążać te tutaj właśnie klocki, które są razem kolorami. Więc robimy algorytm. Ten sam, który powtórzyłem, czyli R' U, znaczy R' U, R' dolną ścianką dwa razy przekręcamy, R, U', R', U razy 2, jak mam biały to R razy 2, no i wystarczy tylko przekręcić raz kostkę. Mamy ułożoną kostkę. Są kostki różnych firm. Ja na razie zachęcam do kupienia jakiejś najtańszej. Nie będzie taka szybka jak moja, ale jak się nauczycie, to możecie... No ogólnie układajcie raczej na 2 na 2 Rubiksa, no bo to jest najprostsza kostka. Po prostu wydaje mi się, że każdy ma. No i to było już wszystko na dzisiaj, więc cześć!